Kolejne nagrody dla Olsztyna. Aż dwa pierwsze miejsca w konkursie zorganizowanym przez Polski Związek Przemysłu Oświetleniowego. Kapituła konkursu uznała Olsztyn za najlepiej oświetloną gminę i miasto dwa tysiące dziewiętnastego roku. Przyznała także stolicy Warmii i Mazur pierwsze miejsce w kategorii oświetlenie świąteczne i okazjonalne dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Bardzo się cieszymy, zresztą nie po raz pierwszy, bo praktycznie od kilku lat rokrocznie my jako Olsztyn jesteśmy liderami w zakresie nowych technologii oświetleniowych i tu wielkie uznanie, podziękowanie dla pana Karola Więckowskiego, głównego energetyka, pełnomocnika do spraw elektroenergetycznych i jego zespołu, który tym się zajmuje w mieście, oczywiście również Zarząd Dróg Zieleni i Transportu, również w zakresie tego świątecznego oświetlenia Miejski Ośrodek Kultury z panem dyrektorem Sieniewiczem, a więc jest to uznanie za naszą ciężką pracę.
Tytuł najlepiej oświetlonej gminy i miasta przyznano Olsztynowi za szeroki zakres i bardzo wysoki poziom inwestycji oświetleniowych, które stanowią kontynuację kompleksowej budowy oraz modernizacji oświetlenia ulicznego na terenie gminy. To nagroda między innymi za następujące projekty.
Akurat w roku dwa tysiące dziewiętnastym zrealizowaliśmy, jak wiemy, wielkim wysiłkiem wspólnym naszym modernizację ulicy Towarowej, ulicy Żurawiej na Gutkowie, czy też Nowej Pstrowskiego, również ciągów ulicy Partyzantów. Tam powstało nowe oświetlenie, to uliczne i to e, służące ścieżkom spacerowym czy też rowerowym.
Jak dodaje prezydent Grzymowicz, zostały zastosowane najnowsze technologie.
Wszystko to jest zarządzane z poziomu Zarządu Dróg Zieleni i Transportu. Mamy bezpośredni wgląd do każdej latarni. Wiemy, jak efektywnie również tym światłem zarządzać, ażeby płacić jak najmniejsze rachunki. No i oczywiście również żeśmy wykonywali projekt pozwalający na zwiększenie bezpieczeństwa dla pieszych na przejściach, gdzie też wprowadziliśmy nowe technologie w tym zakresie. A więc cieszymy się z tego, najlepsi w Polsce, oby tak dalej.
Komisja wzięła pod uwagę kompleksowość wykonanych inwestycji, ich różnorodność oraz uzyskane bardzo dobre efekty oświetleniowe. Pierwsze miejsce w kategorii najlepsze oświetlenie świąteczne i okazjonalne przyznano Olsztynowi za iluminację Starego Miasta w związku z obchodami Warmińskiego Jarmarku Świątecznego.